Moje rzeźby raczej są takimi jakby katalizatorami emocji, które ludzie mają w sobie. Myślę, że, że, że to jest coś takiego, ja tak myślę, że jakby opowieści, która byłaby moją opowieścią, w moich pracach jest, jest, jest bardzo, bardzo mało. Ja jakby nie, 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 nie jest to jakiś wykład mojego światopoglądu, tylko, tylko to jest tak, tak to pomyślane, że ktoś, kto bierze do ręki moją, moją pracę, bo moje rzeźby są w znacznie mniejszym formacie jak te, i nagle coś się zaczyna w tym człowieku dziać, on, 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 on gdzieś za sprawą tej rzeźby sobie nazywa różne sprawy, które gdzieś tam są w nim, w nim, w nim w środku, ale też, też jakby w dzisiejszych czasach po, po, powstaje dość dużo takiej sztuki, która ma, ma takie jakby zamierzenie, żeby nastraszyć, przerazić i, i jakby wyciąga na, trochę na siłę różne, różne czarne strony naszego, naszego, naszego życia. Ja myślę, że, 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 że to zostawmy mediom telewizji, wiadomościom, a, a jakby ja staram się robić takie rzeczy, które, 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 które no jakby emanują spokojem i jakby uruchamiają tą, tą stronę ludzkiej natury, tą bardziej łagodną i, i, i ciepłą. Że, że jakby nasi, nasi, nasza publiczność muzealna, galeryjna jest strasznie nieśmiała. Jakby w momencie, gdy ludzie przychodzą do, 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 do naszej galerii zakopiańskiej, to jedna z pierwszych rzeczy, które mówią, to jest to, że, że my się nie znamy na co dzień. Ja zrobiłem coś takiego, że, że jakby z podstawek drewnianych klocków powstało coś na podobieństwo szachownicy. I do, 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 do tam tych klocków to zawsze jest taki moduł kwadratu. Taka największa wersja tej kompozycji, którą zrobiłem, to ona miała chyba tam szesnaście na szesnaście elementów, czyli rzeczywiście bardzo duża płaszczyzna i do niej gdzieś w dwudziestu z tych elementów były przyklejane rzeźby i ja je ustawiałem w taki sposób, żeby między tymi postaciami maksymalnie nie było żadnych relacji, żeby one sobie po prostu, każda stała sobie osobno. No i, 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 i jakby ta, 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 ta forma tej gry takiej jakby miała dodatkowo zachęcać do tego, żeby, żeby coś, coś z tym robić, żeby każdy, kto jest odbiorcą tej mojej rzeźby, żeby ustawiał swoją, swoją historię. I na przykład byłem zaskoczony, bo, bo Dla większości osób, jak rzeczywiście te moje prace kojarzą się z czymś ciepłym, łagodnym, a, a taki młody chłopak, wychowany ewidentnie na grach komputerowych i, i, i z taką rzeczywiście energią trochę A D H D, po prostu z tych, z tych, z tych moich prac zbudował kompozycję tak nieprawdopodobnie dynamiczną, ale taką dynamiczną w sposób agresywny, że to rzeczywiście była opowieść o jakimś potwornym konflikcie, wojnie i, i czymś strasznym. Byłem naprawdę mocno zaskoczony, że, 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 że posługując się takimi elementami można coś takiego skonstruować.
Które zdjęcie takie najbardziej panu się podobało żony?
Chyba najbardziej to jest tak, że to nie jest jakiś taki cykl, który by powstawał w takim zamierzeniu, że jest cyklem, ale od czasu do czasu Magda fotografuje różne lasy. I myślę, że te, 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 że jest coś takiego, że gdzieś w tym takim chaosie drzew odnajduje takie drogi, które są. Czasami to jest tak, jak na przykład, nie wiem, są takie lasy technicznie sadzone, gdzie, gdzie te sadzonki były od, od linijki ustawiane, to gdzieś te takie luki pomiędzy drzewami są dość, dość oczywiste, ale czasami okazuje się, że, że właśnie jakby taka, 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 taka w tym chaosie tych drzew ta droga gdzieś się sama otwiera, to przy pomocy światła, a to właśnie jakby się znajduje to jedno miejsce, które, które w tym lesie jest znienacka takie właśnie uporządkowane, uporządkowane jedyne. I jakby ten cykl tych, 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 tych lasów, który tak coraz to jest obszerniejszy, tak powoli, powoli, to jest chyba najciekawsze. Takie to najbardziej do mnie trafiło.
Panie, parę słów o, o swojej twórczości artystycznej.
O mojej twórczości artystycznej.
Tak. Tak.
<laughs>
No nic z tym śmiesznego.
No więc moja twórczość artystyczna jest podzielona na wiele części. Ja teraz się wypowiadam do kamery, proszę mi nie przeszkadzać, dobrze? Między dzieci, między męża, e, teścia i wszystkie sprawy związane z prowadzeniem galerii, e, organizowaniem wystaw, organizowaniem wystaw w galerii, jeżdżeniem i tak dalej. E, to jeszcze ostatnio zostałam nauczycielem fotografii w szkole Kenara, w związku z tym to też jest bardzo twórcza działalność, mm, bardzo E, takie wielkie wyzwanie, bardzo trudne, wielkie wyzwanie i bardzo pasjonujące. I pomiędzy tym wszystkim udaje mi się mniej więcej, ostatnio policzyłam, że, e, że udaje mi się średnio raz w roku coś zrobić. Że jeden projekt, pomysł, który gdzieś tam kiełkuje we mnie, raz w roku dojrzewa na tyle, żeby go zrealizować. E, w związku z tym powstaje raz do roku coś, co, co naprawdę lubię i co wydaje mi się, że jest, że jest fajne.
A co było ostatnio takie fajne?
I to są... Ostatnio, właśnie w tym roku, ponieważ jest rok Antoniego Rząsy, trzydziestolecie e, śmierci i jakby cała ta, e, te, te tysiące zajęć, które sobie wymyśliliśmy w związku z Antonim Rząsą, to jeszcze w tym roku nic nie dojrzało osobistego. Natomiast w zeszłym roku, w sierpniu weszłam na Giewont, ustawiłam aparat na Herbacianej Przełęczy i rozmawiałam z ludźmi, którzy tego dnia, którego tam weszłam, zdobyli Giewont i pytałam ich, dlaczego to robili, po czym robiłam im zdjęcia. I było to bardzo ciekawe, ponieważ generalnie jest taka, takie założenie wśród Zakopiańczyków, że to jest jakiś motłoch, tłum i taka magma ludzka beznadziejnych ludzi, którzy tam robią tłok i śmiecą w tych górach. A tymczasem ja tam weszłam, spotkałam cudowne osoby. Nikt nie odmówił mi udziału w tym projekcie, żadna oso- zaczepiona osoba mi nie odmówiła, więc to było e, też dowód takiego czegoś, że ci ludzie, którzy tam przychodzą, są cudowni. I każdy opowiedział mi swoją osobistą, cudowną historię i wydaje mi się, że może tą pracą troszeczkę uda się, znaczy troszeczkę daje to do myślenia mojemu ukochanemu miastu Zakopanemu, że może ci ludzie, którzy do nas przyjeżdżają, to może są cudowni, a nie są bydłem. <laughs> Znaczy ja bardzo lubię e, taką pracę mojego męża, którą roboczo w domu nazywamy grą. I to jest taka praca, która się składa z kilku postaci siedzących, kilku postaci... Proszę, oczywiście. To jest taka praca, która się składa z kilku e, postaci stojących, kilku postaci siedzących, e, na, z kilku krzesełek, stolików i tak dalej. I te rzeźby są ustawione na, na takich kostkach, e, z tym, że też jest dużo pustych kostek. I jakby eksponowa-, eksponuje Marcin tą grę jakby jak szachownicę, na początku ustawiając pewną taką neutralną sytuację, neutralną sytuację między tymi postaciami. Natomiast e, gra polega na tym, że każdy widz może ustawić swoją własną sytuację i może poprzestawiać te postaci i, i z tego wychodzą niesłychane historie. I bardzo lubię tą pracę męża.